Na Laudzie nazwisko Billewiczów budziło szacunek i lęk. Gdy stary pułkownik Herakliusz Billewicz umierał, wezwał świadków i ogłosił testament. Cały majątek zapisuje wnuczce, Aleksandrze, ale pod warunkiem, że poślubi chorążego orszańskiego Andrzeja Kmicica. Jeśli odmówi, ma iść do klasztoru. Tym samym los Oleńki spleciony został z człowiekiem, którego jeszcze nie znała. Zima była ciężka, lecz Wodokty trwały w spokoju. Panna Billewiczówna żyła między modlitwą a domowymi obowiązkami. O przyszłym narzeczonym słyszała wiele, że odważny, że porywczy, że hulaka. Modliła się tylko, by okazał się człowiekiem honoru. Czekała. Pewnego wieczoru psy zaszczekały, śnieg zachrzęścił pod kopytami. Do sieni wszedł Kmicic, wysoki, sprężysty, z oczami pełnymi ognia. Bez nieśmiałości zbliżył się do Oleńki, ujął jej dłoń, przedstawił się jako ten, którego przeznaczył jej dziad. Przy stole mówił dużo, głośno się śmiał, opowiadał o wojnach. Ona słuchała z uwagą, z początku onieśmielona, potem coraz bardziej zaciekawiona. Gdy tamtej nocy odjeżdżał do Lubicza, Oleńczyna twarz długo była przyklejona do okna. Nie chciała się przed sobą przyznać, że serce zabiło szybciej. W Lubiczu jednak czekała inna strona jego natury. Dwór zapełniła jego dzika kompania. Kokosiński, Rekuć, Uchlik, Kulwiec, Zęt. Wino lało się strumieniami, śpiewy przechodziły w wrzaski. W końcu zaczęli strzelać do portretów przodków Billewiczów, śmiejąc się z każdego rozbitego oblicza. Dziewki uciekały przed ich łapczywym wzrokiem, a Kmicic, zamiast przerwać hulankę, pił i śmiał się razem z nimi. A przecież co dzień, skoro świt, dosiadał konia i pędził do Wodoktów. Tam przy Oleńce łagodniał, starał się być dworny, powściągliwy, prawie niepodobny do tego, którego widział Lubicz. Podczas jednej z wizyt zaprosił ją na kulik. Noc była jasna, śnieg skrzył się pod gwiazdami, dzwonki dźwięczały, a ich dłonie w futrach szukały się nieśmiało. Między jednym słowem a drugim stało się jasne, że nie są sobie obojętni. Lecz w tym samym czasie w Upicie narastał bunt. Mieszczanie, do krwi ściągani przez jego żołnierzy, chwycili za broń. Kmicic stanął po stronie swoich ludzi. Bunt stłumiono okrutnie, polała się krew. Dla niego była to wojenna sprawa, dla całej okolicy niesprawiedliwość. Wieści dotarły do Laudy. Do Wodoktów przyjechali Butrymowie, Gasztowtowie, stary Kasjan. Opowiadali Oleńce o wybrykach w Lubiczu i o krzywdach w Upicie. Gdy panna kazała wezwać zarządcę z Nikisa, ten potwierdził wszystko. Serce Oleńki ścisnęło się boleśnie. Kiedy więc Kmicic znów stanął przed nią i z dumą mówił o uciszeniu buntu, spotkał spojrzenie twarde i zimne. Panna powiedziała jasno, albo porzuci swoich hultajów i zmieni postępowanie, albo nie może być mowy o małżeństwie.
Andrzej, uderzony w dumę, odjechał. Wkrótce w Lubiczu zobaczył swoich towarzyszy martwych, zginęli z ręki Butrymów. Wściekłość odebrała mu rozum. Na czele ludzi runął na Wołmontowicze. Zaścianek stanął w ogniu, ginęli winni i niewinni. Lauda zawrzała. Szlachta ruszyła w pogoń, rozbiła jego oddział, a Kmicic ledwo uszedł z życiem. Ścigany, poraniony skrył się w Wodoktach. Oleńka, już wiedząc o spaleniu Butrymów, stanęła przed nim jak sędzia. Nie wydała go szlachcie, ukryła, kazała osiodłać konia i jednym zdaniem, jednym spojrzeniem zerwała zaręczyny. Potem dni mijały w obliczaniu strat. Szlachta naradzała się, jak dochodzić krzywd. Oleńka, dojrzała ponad wiek, radziła drogę sądów i odszkodowań zamiast dalszej zemsty. Po kilku tygodniach przyszedł od Kmicica list, pełen skruchy i błagań. Pisał, że kocha, że żałuje, że chce naprawić winy. Oleńka płakała czytając, ale odpisała twardo, przebaczy mu dopiero wtedy, gdy krzywdy Butrymów i innych zostaną naprawione, a oni sami wstawią się za nim. Wiedziała, że to prawie niemożliwe. Tymczasem na Laudę przybył mały rycerz, pan Wołodyjowski. Słynny szermierz, człowiek honoru, stał się ulubieńcem miejscowej szlachty. W pacunelach szeptano, że to dla Oleńki byłby mąż godzien i czysty od hańby. Sam pan Michał z każdą wizytą w Wodoktach coraz mocniej przywiązywał się do panny. Wszystko zmieniła wieść, że Oleńka została porwana i uwięziona w Lubiczu. Lauda porwała się jak jeden mąż. Wołodyjowski stanął na czele szlachty, otoczył dwór, rozbił kmicicowych ludzi. Aby uniknąć dalszego rozlewu krwi, pan Andrzej wyzwał pana Michała na pojedynek. Walczyli z furią, lecz wkrótce okazało się, że przy małym rycerzu nawet Kmicic blednie. Wołodyjowski jednym pewnym cięciem zwalił go z nóg, lecz zamiast dobić, oszczędził. Oleńka ocalona pytała tylko, czy Andrzej żyje. Gdy pan Michał po pewnym czasie złożył jej oświadczyny, odpowiedziała, że nie może mu dać serca, bo ono wciąż należy do człowieka, którego czyny potępia. Tak zakończył się laudański rozdział ich historii. Miłość była, ale rozbita na kawałki. Honor po jednej stronie, wina i wstyd po drugiej. A nad nimi wszystkimi gromadziły się już czarne chmury szwedzkiego potopu.
Na zachodzie kraju Szwedzi weszli jak w masło. Pod Ujściem pospolite ruszenie Wielkopolski złożyło broń, a magnaci zamiast bronić króla, oddali ziemię pod opiekę Karola Gustawa. Wieść o tym uderzyła w serca jak zimna woda. Jan i Stanisław Skrzetuscy oraz stary Zagłoba ruszyli na Litwę do księcia Janusza Radziwiłła. Wierzyli, że potężny hetman stanie się tarczą Rzeczpospolitej. Po drodze dołączył do nich Wołodyjowski. Kiejdany przywitały ich ruchem chorągwi, zgiełkiem broni, harmidrem różnych języków.
W zamku rezydował książę, a u jego boku kto? Andrzej Kmicic. Po laudańskich wydarzeniach trafił pod skrzydła Radziwiłła, szukając nowej drogi i odkupienia. Hetman przyjął go łaskawie, obsypał łaskami, kazał przysiąc wierność. Nie królowi, sobie. Wieczorem w wielkiej sali odbyła się uczta. Przy stołach zasiedli szlachcice litewscy, oficerowie, także Skrzetuscy, Wołodyjowski, Zagłoba. Kmicic spoglądał stamtąd na Oleńkę, którą książę zagarnął pod swoją opiekę jako krewną, ale i zakładniczkę. Ona zaś patrzyła na niego chłodno, choć w sercu wciąż tliło się dawne uczucie. W pewnej chwili odczytano dokument. Litwa oddaje się pod protekcję króla szwedzkiego. Sala zamarła. Potem podniosły się głosy sprzeciwu. Jedni milczeli, inni, jak Skrzetuski, Wołodyjowski czy kilku oficerów, otwarcie odmówili. Za to zostali uwięzieni. Wkrótce na dziedzińcu wybuchł bunt części chorągwi. Żołnierze nie chcieli zdrady. Szala zwycięstwa przechyliła się na ich stronę, gdy nagle z bramy wyskoczył konny oddział. Na jego czele Kmicic. Rozbił buntowników, ratując księcia. Tego dnia utrwalił swoją opinię jako narzędzie Radziwiłła, choć sam wciąż wierzył, że służy wyższym planom. Hetman skazał więźniów na śmierć, lecz Kmicic wybłagał zamianę wyroku na odesłanie pod strażą do Birż. W tajnym liście Radziwiłł polecił ich tam po prostu po cichu zastrzelić. Eskortę prowadził Roch Kowalski, łatwowierny olbrzym. Zagłoba, podszywając się pod jego wuja, upił go, ukradł zbroję i konia, a potem zorganizował po drodze laudańską szlachtę. Pod Birżami konwój został zatrzymany. Dragoni, niechętni Radziwiłłowi, przeszli na stronę Skrzetuskich, a list z rozkazem mordu wpadł w ich ręce. Prawda o księciu stała się jasna. Dotarła także do Kmicica. To nie był już plan ratowania ojczyzny, ale zwykła zdrada. Andrzej jednak wciąż był związany przysięgą i próbował sam siebie przekonać, że w tym chaosie znajdzie jeszcze uczciwą drogę. Wysłany do Billewicz z rozkazem przywiezienia Oleńki i Miecznika do Kiejdan, trafił na ludzi, którzy znali go od najgorszej strony. Wołodyjowski, Skrzetuscy i Zagłoba wpadli do dworu. Radziwiłłowskiego wysłannika potraktowano jak zdrajcę. Kmicic stanął nad dołem, już z zasłoniętymi oczami, kiedy w ostatniej chwili znaleziono listy hetmana. Jeden z nich potwierdzał birżański wyrok. Zrozumiano, że Andrzej sam padł ofiarą większej intrygi. Wyrok śmierci odwołano. Niedługo potem sam książę Janusz porwał Oleńkę i Miecznika do Kiejdan. Kmicic rzucił mu w oczy oskarżenia. Radziwiłł dostał napadu duszności, tylko to uratowało Andrzeja przed natychmiastową zgubą. Wkrótce jednak hetman znów go ułagodził. Mówił o wielkich planach, o koronie, o chwili, gdy obróci broń przeciw Szwedom. Kmicic chciał wierzyć, że nie wszystko jeszcze stracone. Przyjął więc kolejną misję z listami do króla szwedzkiego i do Bogusława Radziwiłła.
Pod Pilwiszkami spotkał Bogusława, młodego, pewnego siebie, bezczelnie szczerego. Tem, biorąc Andrzeja za całkowicie swojego, opowiadał mu o zdradach tak otwarcie, jakby mówił o zwykłym interesie. Wspomniał nawet o zatrutym winie, którym zamierzano poczęstować polską szlachtę. W tej chwili Kmicic jasno zrozumiał, komu służył. Zaprosił Bogusława na przejażdżkę. W lesie jego ludzie rzucili się na księcia, obezwładnili go, a Andrzej poczuł wreszcie, że stoi po właściwej stronie. Chciał dostarczyć Bogusława konfederatom jako żywy dowód zdrady, lecz przy kuźni, gdy pilnowano jeńca, ten wyrwał nagle pistolet i strzelił Kmicicowi w twarz. Huk przeciął las. Andrzej runął w krew. Bogusław, pewien, że go zabił, odjechał spokojnie. Dopiero nocą wierny wachmistrz Soroka odnalazł pana Andrzeja, ciężko rannego, ale żywego. Z pomocą kilku ludzi wyniósł go do leśnej smolarni, z dala od traktów i wojny. Tam, w chacie pachnącej dymem i żywicą, kończy się pierwszy tom jego historii. Kmicic, dotąd znany jako gwałtowny hultaj i narzędzie zdrajcy, leży u progu nowego życia. Już nie jako ślepy sługa Radziwiłłów, lecz jako człowiek, który wie, komu naprawdę powinien służyć.
Gdy świt prześwitywał przez sosny, Kmicic obudził się w leśnej smolarni, półżywy po strzale Bogusława. W mroku pachnącym żywicą czuł, że jego dawna droga się skończyła. Został sam, bez dawnego imienia, które kojarzyło się już tylko ze zdradą. Wachmistrz Soroka czuwał przy nim jak brat. Dzięki niemu i ludziom wiernym nie nazwisku, lecz sercu, Andrzej powoli podnosił się z rany. Świat wokół był inny niż kiedyś. Szwedzi zalali kraj, twierdze padały jedna po drugiej, a w ludziach gasła nadzieja. Kmicic czuł, że musi zacząć na nowo, nie słowem, lecz czynem. Przyjął więc nowe imię – Babinicz. Pod nim miał wejść w świat bez ciężaru dawnej winy. Wyruszył w drogę. Mijał wsie spalone, ludzi pobitych, żołnierzy tułających się bez dowódców. Widział, jak obcy nakładają podatki, biją, rabują. W sercu rosła w nim twarda, gorąca decyzja, że musi stanąć po stronie własnego narodu, choćby nikt nie wiedział, kim jest. W Częstochowie, gdzie krążyły wieści o szwedzkich zamiarach, Babinicz zatrzymał się w gościńcu i usłyszał rozmowy posła szwedzkiego z podejrzanymi ludźmi. Chodziło o zdobycie klasztoru na Jasnej Górze. Kmicic natychmiast ruszył, aby ostrzec ojców Paulinów. Przeor Kordecki wysłuchał go uważnie, a w jego spojrzeniu pojawiła się pewna nadzieja, bo w progu stał nie hulaka, lecz żołnierz gotów umrzeć w obronie świętego miejsca.
Wkrótce pod murami klasztoru stanęły szwedzkie armaty. Huk pierwszych strzałów rozniósł się po okolicy. Wysokie mury drżały, lecz ludzie w środku trwali. Babinicz, znający się na wojennej robocie jak mało kto, wspierał obrońców radą i odwagą. Sam biegał po murach, gasząc pożary, odpierając szturmy, krzycząc na kanonierów, by celowali odważniej. Przeor, widząc w nim niezwykłą zapalczywość, ufał mu coraz bardziej. Kmicic zaś czuł, że po raz pierwszy od lat walczy o coś czystego i słusznego. Każdy dzień oblężenia hartował go, a każde odbite natarcie było jak cios wymierzony w jego dawne winy. Szwedzi nie ustawali. Grzmiały działa, a w klasztorze trzaskały belki. Ktoś szeptał, że mury nie wytrzymają. Wtedy Babinicz, nie bacząc na żadne ryzyko, zorganizował nocny wypad. Z garstką odważnych żołnierzy wybiegł poza bramę, podłożył ogień pod szwedzkie armaty i porwał część amunicji. W ciemności rozlegały się krzyki i zamęt, a on biegł jak cień. Szybki, bezgłośny, pewny, że musi się udać. Wrócili z triumfem. Ten czyn przełamał strach. W klasztorze rozbrzmiała modlitwa, a na murach rozświetlone twarze żołnierzy nabrały pewności. Szwedzi próbowali jeszcze wielu sztuczek, ale Jasna Góra już nie zamierzała się poddać. W końcu, widząc, że oblężenie nic nie daje, najeźdźcy odstąpili. Zwycięstwo odbiło się echem po całej Polsce. Gdy wieść o obronie klasztoru dotarła do wsi i miast, ludzie po raz pierwszy od miesięcy poczuli, że Szwed nie jest niezwyciężony. A Babinicz zniknął z klasztoru niemal tak cicho, jak przybył. Kiedy przeor próbował go odnaleźć, usłyszał tylko, że wyruszył dalej, bo wojna jeszcze się nie skończyła, a on ma własną drogę do przejścia. W sercu Kmicica rodziła się nowa siła. Już nie chciał uchodzić, nie chciał kryć się w cieniu. Wiedział, że jeśli ma odkupić swoje winy, musi szukać króla, walczyć za ojczyznę, stanąć, gdzie najcięższy bój. Jasna Góra była początkiem, nie końcem. I tak Babinicz, z twarzą jeszcze naznaczoną raną, ale z sercem mocniejszym niż kiedykolwiek, ruszył w dalszą drogę. Na horyzoncie czekały go losy większe niż mógł przewidzieć, losy, które miały odmienić nie tylko jego samego, lecz i bieg całej wojny.
Po zwycięstwie Jasnej Góry Babinicz wyruszył dalej, jak człowiek, który nosi w sobie jasny cel. Wiedział, że król Jan Kazimierz przebywa gdzieś na południu, w ciężkiej tułaczce i że bez niego kraj nie podniesie się z upadku. Dlatego ruszył na jego poszukiwania, jadąc przez spaloną ziemię, gdzie ludzie żyli jak cienie dawnych siebie.
W jednej z karczm podsłuchał rozmowę o wojskach konfederackich, które gromadziły się w okolicach Wolborza. Postanowił tam jechać, choć nie wiedział, jak zostanie przyjęty. W jego piersi dawne imię bolesnym ciężarem wciąż szumiało jak wyrzut. Ale kiedy pojawił się w obozie, Wołodyjowski i laudańska szlachta poznali go nie od razu. Dopiero gdy pod hełmem widać było bliznę, serca uderzyły im mocniej. Nie odtrącili go. Zagłoba, jak zwykle gwałtowny, pierwszy podał mu rękę. Wołodyjowski, patrząc mu prosto w oczy, powiedział krótko: jeśli chcesz walczyć za ojczyznę, jesteś między swoimi. Te słowa były dla Kmicica jak zdjęcie kamienia z piersi. Wspólnie ruszyli w góry, gdzie mieli odnaleźć króla. Droga była ciężka, pełna zasadzek. Szwedzkie oddziały krążyły po lasach, polując na królewskie ślady. Babinicz nieraz prowadził drużynę tam, gdzie inni nie odważyliby się iść. Przez skalne szczeliny, nocą przez rwące potoki, przez zdradliwe przełęcze. W pewnym momencie natknęli się na oddział Szwedów, który ścigał podróżujących wozami ludzi. Babinicz bez wahania rzucił się do ataku. Rozbił oddział, ratując podróżnych, wśród których była księżna, jadąca na spotkanie z królem. Ona pierwsza poznała go po zmienionym głosie i bliznach, ale nie wydała, wiedząc, że jego serce zmieniło się naprawdę. Kiedy dotarli do Żywca i dalej w okolice schronienia królewskiego, przyjęto ich z nieufnością, aż do chwili, gdy Kmicic poprosił o możliwość rozmowy z Janem Kazimierzem. Gdy stanął przed monarchą, ukląkł i oddał mu listy zdobyte na Bogusławie oraz szczegóły jego zdradzieckich planów. Król słuchał uważnie. W pewnej chwili w jego oczach błysnęło zaskoczenie. To ty jesteś Kmicic, powiedział. A raczej ten, który nim był, odpowiedział spokojnie Andrzej. Jan Kazimierz podniósł go i uścisnął jak rycerza. Przebaczył mu, widząc nie słowa, lecz czyny. Obronę Jasnej Góry, odwagę, wierność sprawie. Od tej chwili Babinicz stał się jednym z najbardziej zaufanych ludzi królewskich. Wkrótce król wyruszył w drogę do Lwowa, gdzie miał złożyć słynną przysięgę narodowi. Po drodze dołączały kolejne chorągwie, a wieść o tym, że monarcha wraca do walki, niosła się po kraju jak ogień. Kmicic szedł obok Wołodyjowskiego, czując, że po latach mroku wreszcie może iść z podniesioną głową. W Lwowie lud zebrał się pod katedrą. Król, klęcząc przed ołtarzem, ślubował bronić ojczyzny i stanąć u boku narodu. Gdy tłum podniósł okrzyki, Babinicz poczuł, że Polska znów zaczyna oddychać.
Od tej chwili dla Kmicica nie było już wahania. Wszedł w szeregi królewskie, brał udział w naradach, walczył w potyczkach, a jego imię, nowe, nieskalane, stawało się znane coraz szerzej. Nikt nie znał jego przeszłości poza garstką przyjaciół. A on, choć serce rwało się ku Oleńce, wiedział, że najpierw musi zakończyć to, co rozpoczął. Wojna trwała, kraj wciąż był rozdarty, a prawdziwa próba jego odwagi dopiero miała nadejść. Tak kończy się druga część opowieści. Król odzyskuje wiarę w swój naród, a Andrzej Kmicic, dawny hultaj, dziś Babinicz, odzyskuje samego siebie.
Po lwowskich ślubach króla wojna rozgorzała na nowo. Polskie wojska, wzmocnione wiarą ludu, zaczęły odbijać ziemię z rąk Szwedów. Wśród rycerzy, którzy wciąż byli w pierwszym szeregu, szedł Babinicz, znany już z odwagi i szaleńczych wyczynów. Mało kto wiedział, że pod nowym imieniem kryje się dawny Kmicic. Choć brał udział w wielu starciach, jedna myśl nie dawała mu spokoju. Bogusław Radziwiłł wciąż żył i chodził wolno po świecie. A dopóki ów książę zdrajca nie odpowie za swe czyny, dopóty on sam nie będzie wolny od przeszłości. Pewnego dnia w obozie doszła do niego wieść, że Bogusław ciągnie na Pomorze, chcąc przedrzeć się do Szwedów. Babinicz nie wahał się ani chwili. Wraz z Wołodyjowskim, Zagłobą i garstką zaufanych ruszył w pościg, jadąc dniem i nocą, jakby gonił własny los. Po drodze musieli przebijać się przez kraj wciąż niespokojny. Tu jakaś załoga szwedzka trzymała zamek, tam z kolei czaiły się bandy rabusiów, którzy wykorzystywali zamęt wojny. Babinicz nieraz prowadził ludzi najdzikszymi traktami, byle tylko nie stracić tropu. Wreszcie dopadli Bogusława na wąskiej grobli między jeziorem a bagnami. Książę jechał spokojnie, pewien, że nikt go nie ściga. Gdy ujrzał drogę zastawioną, zrozumiał, że to nie przypadek. Babinicz wyjechał naprzód. Wasza książęca mość pamięta człowieka, którego zostawiła w rowie z przestrzeloną twarzą? Rzucił spokojnie. Bogusław pobladł. Przez chwilę milczał, potem spróbował wyniosłości, gróźb, obietnic, ale w oczach Babinicza widział już nie tamtego porywczego hultaja, lecz mężczyznę dojrzałego, który wie, po co żyje. Doszło do starcia. Książę próbował się przebić, lecz Wołodyjowski i inni ścisnęli go w żelazny pierścień. W końcu został ściągnięty z konia, związany i wzięty żywcem. Gdy go unieruchomiono, Zagłoba, nie mogąc powstrzymać dawnej fantazji, zemścił się za wszystkie krzywdy, jakie ów pan wyrządził ojczyźnie i jemu samemu. Lecz zostawił go przy życiu. Bogusław miał stanąć przed sądem historii, nie tylko przed ich szablami.
Zdobycie tak wielkiej zdobyczy nie przyniosło jednak Kmicicowi natychmiastowego spokoju. Wiedział, że gdzieś daleko, na Laudzie, żyje Oleńka, która wciąż uważa go za zdrajcę. Bogusław nieraz w przeszłości mieszał jej w głowie, oczerniał go, przedstawiał jako sprzymierzeńca Radziwiłłów. Teraz nadarzyła się okazja wszystko odwrócić. Zagłoba, który z natury najchętniej mieszał w ludzkich sercach, sam zaproponował, że pojedzie przed Kmicicem na Laudę i przygotuje grunt. Trzeba pannę Aleksandrę uprzedzić, że ten hultaj, co ją kiedyś zawiódł i porwał, dziś jest nie byle kim, ale obrońcą króla i ojczyzny, rzekł, mrugając filuternie. I że głupio by było, gdyby aż do śmierci żyła z myślą, że jej serce wybrało zdrajcę. Kmicic, choć udawał obojętność, słuchał tego jak skazańca odczytującego wyrok z nadzieją na ułaskawienie. Wyruszył więc w stronę znajomych zaścianków, dzień po Zagłobie, z sercem bijącym mocniej niż pod niejedną kulą. Po latach wojen, po ranie, po Jasnej Górze, po pościgu za Bogusławem wracał na Laudę już nie jako młody, porywczy rotmistrz, ale jako mężczyzna, który przeszedł przez ogień i dym. Nie wiedział tylko, czy serce Oleńki potrafi przejść tę samą drogę. Na horyzoncie rysowały się znajome lasy i drogi. W powietrzu wisiało pytanie ważniejsze od wszystkich bitew. Czy miłość, raz zraniona, może się odrodzić tak jak ojczyzna? Odpowiedź czekała na niego w Wodoktach.
Zagłoba zjawił się na Laudzie jak zawsze, z hałasem, dowcipem i głową pełną planów. U Gasztowtów, Butrymów i innych zaścianków siał nowe wieści o Babiniczu, który bronił Jasnej Góry, który prowadził śmiałe wyprawy, który przywiózł królowi dowody zdrady Radziwiłłów i wreszcie pochwycił samego Bogusława.
Z początku szlachta nie chciała wierzyć, że ten sławny Babinicz to właśnie ich dawny wróg Kmicic. Ale stopniowo, słuchając kolejnych opowieści i świadectw, zaczęła się w nich rodzić wątpliwość. Czy aby nie za wcześnie wydali na niego wyrok? Najtrudniej było jednak z Oleńką. Gdy usłyszała, że jakiś Babinicz ma być w gruncie rzeczy Andrzejem, serce jej ścisnęło się jak dawniej, ale rozum buntował się, by nie wierzyć. Tyle krzywd, tyle łez, tyle nocy spędzonych na modlitwie, by zapomnieć. Zagłoba opowiadał jej o obronie Jasnej Góry, o wyprawie w góry po króla, o tym, jak Babinicz sam stawał tam, gdzie nie chciał stanąć nikt inny. Mówił też o pościgu za Bogusławem. W jego słowach nie było już drwiny, była powaga starego żołnierza, który widział, jak człowiek może się zmienić. W końcu i laudańska szlachta dała znak. Gotowa jest darować Kmicicowi dawne winy, jeśli i oni, i kraj uznają jego zasługi. Spełniał się w ten sposób warunek, który Oleńka dawno temu postawiła w liście, że przebaczy dopiero wtedy, gdy skrzywdzeni wezmą go w obronę.
Wkrótce potem w Wodokt zjawił się on sam. Nie wpadł jak dawniej z krzykiem i śmiechem, lecz przyjechał cicho, z szacunkiem, niemal nieśmiało. Kiedy wysiadł z siodła, szlachta przywitała go nie krzykiem, lecz milczeniem pełnym uwagi. Najpierw podszedł do Butrymów, do tych, których domy spalił. Padł przed nimi na kolana i poprosił o przebaczenie, oferując zadośćuczynienia, jakie tylko może. Starzy szlachcice patrzyli na niego długo, a potem, jakby z ciężkim westchnieniem, wyciągnęli dłonie. Dla ojczyzny tyleś uczynił, że i nam nie godzi się wiecznie pamiętać, powiedzieli. Potem przyszła kolej na Oleńkę. Stała w progu dworu, poważna, drżąca, piękniejsza niż kiedykolwiek. On zbliżył się powoli, jakby po polu minowym. Panno Aleksandro, zaczął. Głos zadrżał mu po raz pierwszy od wielu lat. Opowiedział w kilku słowach swoją drogę, zdradę Radziwiłłów, Jasną Górę, króla, Bogusława. Nie chwalił się, raczej spowiadał. Ona słuchała, a wraz z każdym zdaniem z jej oczu odpadała kolejna zaschnięta łza z przeszłości. W końcu wyszeptała. Jeżeli ci przebaczyli i ojczyzna przyjęła twoją służbę, jakże ja miałabym być twardsza? W tej chwili cały ciężar dawnych lat runął między nimi jak stary mur. Nie było wielkich scen, omdleń ani krzyków. Była cicha radość ludzi, którzy przeszli przez ogień. Laudańska szlachta przyjęła wieść o ich zgodzie z uśmiechem. Dawni przeciwnicy, stojąc ramię w ramię, wznosili kielichy za zdrowie przyszłych małżonków i za Rzeczpospolitą, która choć poraniona, podnosiła się z klęczek. Wkrótce odbył się ślub. Wołodyjowski, Skrzetuski, Zagłoba, Butrymowie, Gasztowtowie, wszyscy byli tam obecni. Śmiechy mieszały się z łzami wzruszenia, a nad tym wszystkim unosiła się świadomość, że oto kończy się pewien czas. Czas zdrad, podejrzeń, miłosnych rozdarć. Kmicic, już nie babinicz, nie zdrajca, lecz rycerz Rzeczpospolitej, poprowadził Oleńkę do ołtarza wśród błysku szabel i serdecznych okrzyków. Wojna jeszcze trwała. Czekały ich kolejne lata trudów, ale odtąd szli już razem. A jego imię, niegdyś przeklęte na laudzie, stało się symbolem tego, że człowiek może upaść bardzo nisko, ale jeśli znajdzie w sobie dość odwagi, by się podnieść, może stanąć wyżej niż kiedykolwiek przedtem. Tak domyka się opowieść o miłości Oleńki i Andrzeja, o zdradzie i odkupieniu, o kraju, który wyszedł z potopu zraniony, lecz nie utonął.